Okej, jestem już, tak jak obiecywałam. Spróbuję jeszcze raz tego bossa ubić. Tak musiałam całą tą, tą, tą mapę przebiegnąć. Nie wiem, czy to coś da nam. Trzeba by się skupić na tym kociołku. A to mamy... Przyda się bardzo. Wow, ciekawe gdzie to poleciało. To będzie po prostu jakieś... No ja nie widzę, żeby mi to poszło znowu. Czy mamy ósmy poziom, ale co... co... Ciekawe, czy mogą mnie bić, jak ja odejdę, żeby sobie dodać tu do tego... Za drogo? A jak to? Dziwne. Kiepsko to widzę. Zapominam używać tych budków, tych... Tych budków. Czekajcie, mogę się uleczyć. Czemu tego nie zrobię? No, to nie jest takie proste, jak widzicie. No, tutaj specjalnie tak zrobili, żebyście czasem za szybko tego nie zrobili. Czekaj, czy mi strzał wystarczy? <laughs> Będzie nie, nie starczy ci strzał, zapomnij. Nie, powinno starczyć nam. Spokojnie. Nie, spokojnie. <laughs> Tak, bicie bossów w stylu Dark Souls to jest zawsze gdzieś tam trzeba poznać jakiś dobry, fajny sposób na bossa w Dark Soulach.
Ale nie spodziewałam się, że to będzie aż tak kurczę trudne. Jednak to nie było nic prościutkiego. Widzieliście, że się wkurzałam z lekka. Nie wiem, co to tam było. Jej, udało mi się, hurra! Hej, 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 witam was serdecznie, to elizabethiron i nareszcie ubiliśmy bossa! Kotła, kocioła. A to mam ostatnika do uratowania. Mm. Kupiec, no, no, no. To mnie się podoba i to bardzo. Chyba to będziemy mieli koniec tego.
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
Zwycięstwo!
Well done.
Hurra! Dzięki. Starałam się jak mogę. dwadzieścia jeden razy leczenie. <laughs> Wow. Liczba twoich skrzyń sto procent. No to tylko ten waluta jest. O! Duchowy uzdrowiciel. Duchowy uzdrowiciel to zimny w dotyku amulet, który aż wibruje od mocy zaklętych w nich dusz. A nie wiem, o co chodzi z tymi duszami, tak szczerze. Ale musimy zniszczyć nasz unikatowy przedmiot biedny. Ale tu mamy coś nie, nie lepszego. To na razie sobie zostawię. Ciekawe, ile mogę zebrać. Tu nie ma jakiejś ograniczonej y, miejsca. Czekajcie, co bym chciała? Prawdopodobnie to będzie fajne na ulepszenie. Y, szybkość ataku w walce wręcz i dystansowej plus dwadzieścia procent, więc to sobie zrobimy ładnie. Gdzie jest ten pa- pakowacz prezentów, nasz drogi? Aha, okej, to jest dla wieloosobowej gry. Dobrze, zrobiliśmy sobie. Próbuję sobie jeszcze jedno. Nowa nagroda, ale gdzie te nagrody się znajdują? Widzicie, przy mapie jest... Yy... Aha, może się odblokowuje ten... No, jesteśmy gdzieś tak w połowie. Bo nie mamy, tam trzeba dziesięć, my najwyraźniej ile? Twoja moc dziewięć. No, więc to automatycznie chyba też ten wybiera poziom, poziom trudności, okej. Aha, i tu chyba są ci sprzedawcy, można złapać ich.
E, kaktusowa kanion. Może po kolei sobie pójdziemy? No to już nie bardzo, to jest dziesięć szesnaście, więc domyślny drugi. To tu w ogóle jest fajerwerkowy strzał. Dobrze, sprawdź, zrobimy sobie to zadanie. Kopalnia czerwonego kamienia.
There are unsettling rumblings in the mountains of the overworld. Whispered rumors say the Illagers are building something dreadful far beneath these ancient mines. Something of soot, metal, and flame. Only a hero such as yourself could brave the cavernous underground and uncover the truth.
Okej. Chętnie. Zobaczymy, czy za każdym tej, na każdej tej mapie będzie jakiś boss. Bo to typowo boss był. Taki fajne kolorki, redstone'y i nie tylko. A, nie mogę przejść. <laughs> Takie kolorkowe. O, tu też, to też są redstone'y takie. A mogę to... Nie, nie możesz tego zatrzymać, to cię może zatrzymać. I tyle w temacie. Nie interesuj się. I N T. Ale coś w tamtą stronę jest. Haha. Wow. Uhu. Jejku. Miksturka szybkości. Muszę zacząć używać tych, tych butów, no kurczę. Bo to też jest fajna sprawa. Nie będziemy tacy wolni, będziemy szybciej się poruszać. Będziemy szybciej eksplorować. Kto tam już do nas pruje z czegoś? O! Jakieś pajączki tu są. Takie mini. I... Jejku. Ja w ogóle nie widzę, gdzie ja idę. Nie trafiłeś. Dobrze, ten, dobrze idziemy. Aha, tu jest do spawnowania stworów. Aha, to, to no brawo ja. <laughs> Czy kogoś to trafiło? Miejmy nadzieję, że tak. Dobrze, prosto i ten.
Musimy uważać, bo tutaj te, te kolejki jadą też sobie. Czekajcie, bo tu skrzyneczka. Skrzyneczka. Hmm, na razie tu nie ma jakichś sekretów strasznych. Mm, coś ten był. Osadnik. Zaklęty. Tak. Uwolnij osadników mamy. Więc zróbmy to sobie. Czekajcie, tu jeszcze są jakieś strzałeczki. Pieniążki. Nie, to na razie jest prosta droga, więc nic tu ten... Co jeszcze nam się pokaże nam tu ładnego? Pajączki. Wow. Jak cię zaraz przywołam, ty przywoływaczu, ty. Weź mi nie stawiaj pod nogami łapek. Właśnie się zastanawiałam, bo to kurde ten, ten, ten taki mini boss był. A ten, ten, ten był nie jest taki trudny. A kurde, te głupie, ten kocioł mnie wkurzył. Dobrze, znowu mamy szybkość. I creepera gotowego do akcji. Wow, ale was tu dużo, ale tu widzę świnkę ze skarbami. To mi się podoba. Jak nauczyłam się... Nauczyłam się szybko <laughs> grać. Ale tak zawsze jest gdzieś tam jak ten, jak mamy jakiś marny sprzęt na początku, jak gramy w Diablo, to, to marnie, marnie, ale jak już sobie będziemy lepszy sprzęt i w ogóle lepsze umiejętności, to potem to leci jak z górki. Sztylety, które są gorsze niż to, co mamy. No. Zobaczycie, teraz nam szybko to wszystko pójdzie.
Taką mam nadzieję, że to tak będzie teraz. Tak, musimy się wrócić, ale jeszcze zerknijmy, co tam nam się wydropiło. Nic. Wszystko do rozbiórki. Kill off. To na razie sobie zostawimy. No, strasznie szybko te buty się odnawiają. Szkoda, że ich się nie da ulepszyć. To w ogóle byśmy jak kurde na jakimś motorku lecieli jak wariaty. Eee, wycwaniacy. Cwaniacy mają kusze. Aha, mamy następnych tych, tych zaklętych. Jej, mamy następny poziom. Łap, kolego. Mam nadzieję, że temu nic się nie stanie. Osadnikowi. No a jak to ładnie idzie, widzicie? To mi się podoba. Szybka, sensowna gra. Tam jeszcze gdzieś jest. No, w tą stronę właśnie. Okej, wszystkich mamy. <laughs> Szybka gra. <laughs> I zwiech. Dobrze, prosto. Mm, komuś jak siekniemy, zaraz to, to będzie boleć. A jak ładnie schodzicie po kolei sobie. Gdzieś z boku nie ma nic? E, nie. Prosto. Tak, prosto, prosto w drzewo i nie trafiamy. O, kolejna skrzyneczka. Uuu, ho, ho, ho. To jest coś. To jest coś, ludziska, ale gorsze niż nasze. Księżycowe sztylety.
O, to jest fajny skill. Od zdrowia. Pracowita pszczółka, szansa na przywołanie pszczół po pokonaniu moba. Maksymalna liczba pszczół jest, jakie mogą do ciebie przyjść, to no to trzy. Więcej obrażeń. A co ja mam w ogóle w tym? Aha, ten grzmot. Wiecie co za... Boże, połaszę się o ten. I dam sobie... Hmm. Obrażenia te? Tak, wiem, że miałam pewnie ten, że wybiorę sobie to wysysanie. Czekajcie. Minęłam gdzieś skrzynkę. Gdzieś w tą stronę? Nie. Wcześniej. Gdzie ta skrzynka? No gdzieś tu. A jest. Okej, mamy ją. Wiem, że nie, nie ten. Nie uda nam się, to możemy... Jejku, to chcę rozbroić. Zobaczcie, jak te sztylety będą się sprawdzać. Jak jakoś to w miarę sensownie i fajnie będzie działało, to czemu nie? Wow. Aha, zaś. Eee, spoko, podoba mi się. <laughs> Zaraz ginie, podoba ci się. <laughs> Musimy uważać, bo tu mamy te. No i to jest, kurde, boss, z którym mogę walczyć. Chyba. Nie, spoko. No już jesteśmy na takim poziomie spoko, w miarę dobrym. A, aż dwa możemy mieć. <laughs> Mam nadzieję, że po kolei wyrzuci. Wyrzuci nam te, te, te T N T. Czyżby koniec ten? Tutaj tej mapki? Aha, dwa, wow. Ciach, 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 ciach. Sztyletki robią. Ciach, ciach, ciach. Ciekawe, po co są ten, ten, co to jest te dusze? Magia taka, jako taka pewnie. A tam jest jeszcze ten sklepikarz, chodźmy go uratujmy. Albo może to kowal będzie jaki? Tak. O, no właśnie, kowal. No pięknie. No to po failowym odcinku mamy świetny odcinek. O wiele lepszy niż ten <laughs> mój poprzedni, ten, ten drugi. No, koniec.
So the rumors were true.
The Illagers are building a dreadful forge under the mountain.
Wow, czy to będzie taki krótki? Może jeszcze popatrzymy, co ten, ten, ten kowal może nam zrobić. Znaczy, co pomoże nam. No. A, pokonane moby dziewięćdziesiąt dwa, więc gdzieś nam zostały pewnie. Ciekawe, czy kowal będzie mógł... Żniwiarz. Chyba tylko są ten... Z tych końcowych skrzynek zawsze są artefakty. O. Mamy żniwiarza. Żniwiarz wysysa dusze z ciał zmarłych, a następnie przekształca je w komaskowy czar o wielkiej mocy. Ciekawe, po co są ten... Szkoda, że nie mamy jakiejś skrzyneczki, że moglibyśmy sobie... Aha, kowal ulepsza przedmioty, tak? Aha, ale może... Czy ulepsza kowal do... Yy, Boże, jak on wygląda, jaką maskę mam, się oczy świecą. Wszystkie zainteresowane punkty zakl... Ulepsz, ale to są ulepszenie do... Czekajcie, może bym sobie wzięła te moje... Nie, moje sztylety nie da się już ulepszyć. Ale tą naszą szatę. To już na naszą... <laughs> Tak strzelmy mu. Wysinka. E... Co to da? Czy to ulepsza z pospolitego na... Rzadki jest. Potem jest... Nie wiem, jakie jeszcze są. Czy o to chodzi, czy nie o to chodzi? Spróbujmy sobie, sprawdźmy sobie. Też mnie to bardzo ciekawi, co to w ogóle da. czterdzieści osiem tych emeraldów to kosztuje. Aha, musimy trzymać, aby potwierdzić. I? Czy my to po prostu... <laughs> Nie, tak żeby się... Do... No to, żem sobie... No po prostu brawo ja, no nie myślałam, że o to chodzi, o takie ulepszenie, że, że on będzie to nam teraz trzymał przez trzy wygrane misje. Wow, mózgu. Będziemy na, na golasa. Może nie na golasa, ale to będziemy sobie bez ciuszków gonić. <laughs> I to obniży nam moc naszą myc. Dobrze, rozwalę sobie to, bo ten, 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 te sztyletki są fajne. Rozbrój. Dobrze, możemy ulepszyć ten, ten. Tu chętnie sobie dodam. Te sztyletki nasze drogie. I co my mamy jeszcze? Łuk. Łuk ma rykoszet. Nie bardzo mi się to podoba.
No kurde, nie wiedziałam, że to na takiej zasadzie podzia- podziała. Że to na takiej zasadzie działa. Chodźcie, zobaczmy, tam mamy skrzyneczkę. Tutaj. Tak, kolejny, a... Szmaragdy. Ametysty. Jakie coś ametysty. Dobrze, a... Nowa nagroda, dobrze. Codzienna próba właśnie. Doszły w którymś tam patchu codzienne wyzwania takie. Możemy unikatowy albo rzadki zdobyć. Aha, to jest pod koniec tego. Pod koniec zadania to są gwarantowane, tak. Widzicie? To mamy raz za trzy, tu jeszcze coś może być. Tu też. No fajne takie, ciekawe to. Ciekawe, będziemy się dalej bawić. No nic, skończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku, no nie wiem, kurczę, chyba że gdzieś sobie zrobię osobno te, te dodatkowe misje. Y, obojętnie na jakie to mogą być, czy powtórkowe chyba, czy nie, zobaczymy. Sprawdzę sobie to, bardzo jestem ciekawa. Jeśli tak, to zrobię sobie i będziemy mieli zbrojkę ulepszoną. Zobaczymy, co z tego w ogóle wyjdzie, bo nie mam pojęcia, co, co się z nią stanie. No i zrobimy sobie misję, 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 jeszcze raz misję. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i co, słyszymy się w następnym odcinku z gry Minecraft Dungeon. Cześć!